Cześć, witajcie w kolejnym poradniku do telefonu Sony Ericsson. Dzisiaj zajmiemy e, flashowaniem e, telefonu za pomocą jednego z bardzo ciekawych oraz prostych w obsłudze programów. Jest to alternatywa dla Omniusa, dlatego że ten pro program również umożliwia nam flashowanie telefonu na platformie Sagem e, oraz X P, oczywiście całkowicie za darmo. Oczywiście nie można tym, tym programem oczywiście za darmo odblokować na przykład telefonu czy ściągnąć SIM-locka. Co musimy zrobić? Musimy wejść sobie na stronę Wotan Server. To może być trochę przycięty z racji tego, że mam zmniejszony obraz nagrywania. I mam taką informację jak Happy Flashing Now for Free. Tutaj mam oczywiście listę telefonów, gdzie możemy sobie właśnie nawet telefony Xperia zrobić. Co wystarczy zrobić? Wystarczy tylko się zarejestrować, czyli po prostu e, zalogować tutaj. Tutaj mamy login, możemy sobie utworzyć konto, on tutaj register now. I tworząc takie konto, możemy sobie już całkowicie za darmo każdy telefon praktycznie z platformy A jeden oraz A dwa sobie sflashować. No dobra, to otwieramy sobie nasz program, nazywa się Wotan Client i on tutaj za pomocą tego programu będzie nam pobierał aktualizację. I mamy prostą, jak budowa C P A, instrukcję dla każdego użytkownika. Nie wiem, czy, czy ten program również automatycznie zainstaluje sterowniki. Jeżeli nie, to musimy sobie ręcznie zainstalować. Jest tutaj instrukcja, co musimy zrobić przed tym. Musimy się upewnić, czy jest bateria pełna, tak dalej, tak dalej, tak dalej. Mam nawet opisane, jakie przyciski służą do wejścia w tryb właśnie serwisowy. Więc ja tu na przykładzie telefonu Zylo pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Wkładamy nasz telefon i uruchamia się nasz program. No i dobra, tutaj mamy informację na temat telefonu, jaki model, jakie oprogramowanie, jaki i tak dalej. I tutaj możemy sobie wybrać e, właśnie nasz język i to, o co nam chodzi. To pewnie oczywiście służy tylko do debrandingu, więc nie możemy sobie wybrać na przykład z Orange'a czy z Plusa e, softu. No i tutaj mamy C D A, tutaj mamy oczywiście opisane e, wersję firm, e, wersję oprogramowania oraz nasze C D A. I tutaj chcemy sobie wgrać polski język do tego telefonu. To nam się wgra Central Europe, jeszcze z Facebookiem i Twitterem. E, możemy oczywiście sobie włączyć zaawansowane opcje. Tutaj oczywiście to nie jest dostępne, ale ma naprawdę sporą listę telefonów. W niektórych modelach, na przykład z platformy D B trzydzieści dwa dziesięć, możemy sobie na przykład crossflashnąć model W osiemset piętnaście. Tutaj oczywiście nie jest to możliwe, dlatego że ten telefon po prostu nie przyjmie takiego oprogramowania. Nawet z Jory sobie nie możemy tutaj flashnąć. Możliwe to jest z racji tego, że ma C I D osiemdziesiąt jeden, chociaż wydaje mi się, że powinno to być e, do wgrania. O, właśnie, mamy jeden, e, mamy Cedar i Cedara sobie możemy wgrać oprogramowanie. I tutaj jak widać jest na przykład, jeżeli mamy taki właśnie telefon jak Cedar, możemy sobie wgrać na przykład e, sporą listę tutaj tego właśnie. Czyli to wszystko jest dostępne, jeżeli włączymy sobie zaawansowane ustawienia. Jeżeli chcemy mieć polskie, szukamy sobie tutaj oczywiście Central Europe, mamy Facebook, mamy Twitter. I w takim wypadku możemy sobie crossflashnąć Zylo na model e, Cedar z takim właśnie oprogramowaniem. Wciskając Next, pobiera nam się trzy pliki, czyli main, E W S oraz C D A. On to wszystko sam zautomatyzuje i pojawi nam się informacja, żebyśmy po prostu odpili telefon. W taki oto sposób mamy już czysty telefon bez żadnego syfu operatora.